Cześć fani RPG. Dzisiaj opowiem o Dzikich Polach, zarówno pierwszej, jak i drugiej edycji. Czym jest ta gra fabularna? Po pierwsze, jest chyba najlepszą polską grą fabularną, która opowiada o historycznej Polsce, mianowicie o czasie, kiedy Polska była chyba największą potęgą, czyli Polsce sarmackiej, czyli o XVII wieku, o złotej Polsce szlacheckiej. Gracze wcielają się tu w polskich szlachciców, sarmatów, którzy jak poszukiwacze przygód w innych grach przeżywają przeróżne awanturnicze przygody. Z tym, że ta gra osadzona jest w konkretnym historycznym okresie, mianowicie, jak już wspominałem, XVII wieku. Co tutaj możemy? Możemy bardzo dużo. Możemy prać się z Moskalami i razem z królem Batorym zdobyć Moskwę. Możemy walczyć z kozakami podczas powstania Chmielnickiego, czy jeżeli znudzą nam się jakieś wojenne przygody, możemy spiskować na dworze któregoś z króli z dynastii Wazów. Możliwości jest bardzo dużo, tak jak wybór postaci, którymi możemy grać. Mianowicie mamy tutaj szereg typów szlacheckich, można powiedzieć, jest to rodzaj profesji. Możemy wybierać z tak zwanej szlachty zwykłej. Mamy tam postacie wywodzące się z takiej zwykłej, zaściankowej szlachty poprzez koniuszego, klucznika, tak, takiego klucznika, jakim był Gerwazy w panu Tadeuszu, poprzez ludzi drogi, szlachciców, którzy żyją, można powiedzieć, na gościńcu. Jest to Rębajło, który żyje ze umiejętności walczenia szablą, specjalną, ciężką, czarną szablą, symbolu, można powiedzieć, umiejętności szermierczych. Pijanicy, czyli można powiedzieć takiego klona pana Zagłoby z prozy Henryka Sienkiewicza, który dysponuje ogromną charyzmą, a także niesamowitymi zdolnościami do pochłaniania wszelkich trunków. Ostatnią grupą szlachecką są żołnierze i możemy tutaj wybierać od towarzysza lekkiego znaku, czyli takiego szlachcica, który można powiedzieć ma konia, szablę i pistolet i zapisuje się do armii, by uzyskać tam bogactwo i sławę poprzez towarzysza pancernego, czyli takiego ciężko zbrojnego, już bogatszego żołnierza, który ma już poczet swój, czyli konia, zbroję, jakichś tam służących, którzy z nimi wędrują, a także możemy się wcielić w największy symbol wojskowości tamtych czasów, czyli husarza, czyli największą elitę elit tamtego okresu, najlepszą kawalerię okresu baroku. Czym system jeszcze się charakteryzuje? Oprócz postaci Polaków, szlachciców, możemy zagrać także cudzoziemcami, których na polskich ziemiach było wtedy dość dużo, nie mówiąc, że dużo cudzoziemców przybywało do naszego państwa razem ze swoimi królami i chciało nam tutaj odebrać naszą suwerenność, <laughs> choćby potop szwedzki, to pojawiało się także tutaj dużo cudzoziemców, czy to w postaci najemników, czy dyplomatów na dworze. W nich możemy także przebierać jakiegoś szermierza z Francji czy Hiszpanii poprzez jakiegoś dyplomatę, który jest emisariuszem na dworze królewskim. Dodatkowo druga edycja dodaje nam postaci kobiece, ponieważ pierwsza edycja w tym kulała, ponieważ twórcy nie za bardzo mogli znaleźć rolę dla niewiast, co udało się naprawić drugiej edycji i dała nam szereg postaci kobiecych, dzięki czemu graczki mogą także dobrze bawić się w dzikie pola. Jak już powiedziałem, jest to setting historyczny i widać to na każdym kroku. Wprowadzenie do podręcznika może być z powodzeniem jakąś pomocą naukową, ponieważ zarówno w pierwszej i drugiej edycji czyta się to wprowadzenie świetnie i nie tylko zawiera opis Rzeczypospolitej, wydarzeń historycznych, które wtedy miały miejsce, czyli który król panował, jakie toczyliśmy bitwy, ale także opisuje społeczeństwo sarmackie, od co jedliśmy, co piliśmy, jak mieszkali wtedy właśnie Polacy.
Przy opisie ekwipunków mamy także nawiązania historyczne. Ogólnie oba systemy zachęcają do także zabawy językiem, czyli stylizowania swojej wypowiedzi na staropolszczyznę. Mistrz gry może nawet bonifikować graczy, którzy jak najlepiej się tego przykładają dodatkowym doświadczeniem. Nawet w technikaliach, w mechanice gry jest zadbana o stylizację, ponieważ bohaterowie gracze nazywani są panami graczami, a mistrz gry to starosta gry. Dalej, jeżeli chodzi o resztę technikali, to omówmy po kolei pokrótce mechanikę. Na początek pierwsza edycja, to ta większa. Jest oparta na procentach, czyli cechy i umiejętności zwane tutaj biegłościami wyrażane są w wartościach procentowych i żeby zdać jakiś test, należy na K100 wyrzucić tyle samo lub mniej niż wartość danego współczynnika. Proste i logiczne, jak wszystkie mechaniki procentowe. Dodatkowo cechy mają zakresy, jak na przykład krzepa od 1 do 20 to będzie herlawy, potem kolejny zakres to średnio silny, bardzo silny i niesamowicie silny. Zakresy podawane są dlatego, ponieważ pierwsza edycja bardzo stawia na granie narracyjne i te zakresy potrzebne są do grania bezkostkowego, ponieważ mistrz gry mówi, że musisz mieć silną krzepę, czyli wartość powiedzmy tam 60, żeby dokonać jakiejś czynności. Jeżeli nie, gracz musi poszukać innego wyjścia, poszukać możliwości zdania tego testu innymi współczynnikami. Za to w drugiej edycji mechanika oparta jest o przebicie poziomu trudności. Mianowicie bierzemy poziom cechy lub umiejętności wyrażanych tutaj od 1 do 20, rzucamy K20, doliczamy wszelkie tam modyfikatory, kary, bonusy, etc., etc. Jeżeli przebijemy ustalony przez starostę gry stopień trudności, zdajemy test. Druga edycja w mechanice dodaje także wady i zalety, czyli dzięki czemu możemy bardziej dokładnie określić swoją postać. To, co w obu edycjach jest do siebie bardzo podobne, ale druga edycja oczywiście, jak to druga edycja, ulepszyła nieco ten system, to system pojedynków, walki na szable, czy to rapiery, zwane tutaj przez sarmatów pogardliwie rożnami.
Te zasady są dość skomplikowane, ponieważ mechanika rozgranicza poszczególne ataki, pchnięcia, cięcia, zastawy, parowania czy inne zwody. Deklaruje się po wykonanie konkretnego ataku. Na to przeciwnik deklaruje jakiś rodzaj obrony i określony rzut decyduje o powodzeniu obrony lub ataku. Oczywiście jest tu taka swoista metoda rozbudowanego papier, kamień, nożyce, ponieważ jedna obrona działa lepiej na inny atak i tak dalej, i tak dalej. No, co, że podstawowa mechanika jest bardzo prosta i wchodzi od początku w krew, zarówno pierwszej, jak i drugiej edycji, to mechaniki walki, pojedynków w mechanikach wymagają jednak odpowiedniej pamięciowej nauki, żeby załapać i cieszyć się nią odpowiednio. No ale powiedzmy, że w grach fabularnych, takich naśladujących prozę Henryka Sienkiewicza, chcemy się poczuć jak pan Wołodyjowski i machać szabelką. Czyli, no cóż, coś za coś. Dodatkowo można powiedzieć, że Dzikie Pola dodają nam nie tylko możliwość gry w typowo historycznych realiach. Pamiętajmy, że barok to taki swoisty powrót do średniowiecza, taki powrót ciemnogrodu, różnych zabobonów. Tak samo w tym my znamy z historii takiego diabła Borutę czy pana czarnoksiężnika Twardowskiego. Szczególnie pierwsza edycja, która rozwija ten temat, temat okultyzmu, mianowicie panowie gracze na swojej drodze mogą właśnie spotkać diabły na czele z Borutą, podpisać cyrograf i stać się charakternikami, czyli takimi ludźmi, którzy może niekoniecznie są źli i chcą tam służyć szatanowi po kres czasów, ale no na pewno chcą osiągnąć władzę i może myślą, że wystrychną czarta na dudka, ale dzięki temu otrzymują odpowiednie bonifikaty. Tak samo do tego dochodzi jakiś przeróżny okultyzm, można wrzucać jakichś tam czarnoksiężników, czy czarownice, sabaty. No, to wszystko, jak powiedziałem, jest opcją szczególnie opisaną w pierwszej edycji. Nie mam pojęcia, dlaczego w drugiej edycji całkowicie z tego zrezygnowano, może nie całkowicie, jest niewielki taki rozdziałek, który o tym wspomina. No cóż, w drugiej edycji skupiono się szczególnie na grze historycznej. W każdym razie, może Dzikie Pola nie są grą dla każdego, ponieważ, jak mówię, pełnię tego systemu raczej wykorzystujemy, gdy bawimy się historią, bawimy się swoimi postaciami, niż tam, można powiedzieć, w klasycznym RPG wyruszamy na smoka. Oczywiście tutaj robimy to tak, w taki sam sposób, bo zmienić smoka na jakiegoś Chmielnickiego, jasne, że drużyna musi go, prawda, ukatrupić. Chodzi mi raczej o formę, o bawienie się swoimi postaciami, światem, czerpanie przyjemności tam z historii, ich znajomość. No, można powiedzieć, że sama zabawa w Dzikie Pola rozwija wiedzę <laughs> historyczną, więc polecałbym ją także wszystkim tym, którzy no, lubią historię. Więc życzę Wam udanych sesji i do zobaczenia.